Nietypowa kolizja miała miejsce w środowe popołudnie w Myślenicach. Tuż po dwunastej w budynek starostwa powiatowego przy ulicy Mikołaja Reja wjechał samochód osobowy.
To zdarzenie obserwowaliśmy na kamerach miejskiego monitoringu i załoga ruchu drogowego została praktycznie natychmiast tam skierowana. Okazało się, że młody kierowca liczący dwadzieścia jeden lat, mieszkaniec gminy Pcim, prowadząc Audi A cztery, nie zachował ostrożności i po zjechaniu z ronda skręcił gwałtownie z impetem w prawo, co spowodowało, że ściął znak drogowy, uszkodził słupek i wjechał niemal w same drzwi budynku starostwa powiatowego, powodując uszkodzenie elewacji tego budynku. Jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie, ten młody kierowca został ukarany na miejscu grzywną. Wiemy, że jechał sam, nie wiózł ze sobą żadnych pasażerów. Również w tym momencie na chodniku na, nie było pieszych, na szczęście.
Mhm.
Natomiast policjanci mieli zastrzeżenia co do stanu technicznego tego pojazdu.
W wyniku tego zdarzenia uszkodzona również została rozdzielnia prądu, przez co w budynkach przy ulicy Reja nastąpił czasowy brak zasilania.